Dzień dobry, to ja mówię. Kiedyś były takie słynne raty zero procent. Zresztą one chyba funkcjonują do dzisiaj. Już w nieco zmienionej formie niż to miało miejsce wcześniej, bo wcześniej było tak, że owszem, może i raty były zero procent, ale na starcie trzeba było wybecelować określoną kwotę stanowiącą procent zakupu i dopiero można było mówić o ratach zero procent. Ale proszę Państwa, ile klientów się na to nabrało, pomimo tego, że wielokrotnie tłumaczyło, tłumaczono to zjawisko, na czym to wszystko polega i że banki nikomu niczego za darmo nigdy nie dawały i dawać nie będą. Obecnie mamy też te wszelkiego rodzaju wyprzedaże, Black Friday i inne. Kup pięć w jednym, a szóste dostaniesz za darmo. I też, proszę Państwa, jest niby powszechna wiedza na temat tego, jak to funkcjonuje, że z zawyżonych cen robi się przeceny i bardzo często te produkty, towary, które kupujemy w ramach wielkich wyprzedaży, to one się niczym ceną nie różnią, a bywa, że są nawet droższe niż w normalnej, normalnym cyklu sprzedażowym, a i tak w momencie, gdy są ogłaszane wszystkie Black Friday, to trudno szpilkę włożyć, bo naród się do sklepów garnie. Podobnie jest, proszę Państwa, z mechanizmami politycznymi i medialnymi. No, prawie każdy odpo- odpowie, że telewizja kłamie, że politycy, że politycy to złodzieje i kłamią jeszcze bardziej niż telewizja. Ale w momencie, gdy zasiadamy przed telewizor, czy teraz już przed komputer i sprawdzamy najświeższe wiadomości, to czy świadomie, czy podświadomie dajemy się nabierać na te same mechanizmy propagandowe. Proszę Państwa, dziesięć, dwadzieścia i więcej razy powtarzałem, że nie ma najmniejszego powodu do bagatelizowania, a tym bardziej do kpienia z ludzkiej tragedii. I, i taka tragedia dzieje się za naszymi granicami. Natomiast sposób, w jaki jest przedstawiana tragedia na Ukrainie, no powoli zaczyna przypominać, czy coraz bardziej zaczyna przypominać te wyprzedaże z ratami zero procent, no i te słynne polityków kłamanie, złodziejstwo i oszukiwanie przez to, co widzimy, przez dziennikarzy, którzy nam prezentują różne obrazy, bardzo często podrasowane, wykreowane. I to jest, proszę Państwa, cała odpowiedź na Pytanie i problem stawiany, postawiony w, w tytule dzisiejszej pogawędki. Dlaczego coraz częściej słyszymy głosy, że na przykład Polska powinna wziąć udział w wojnie i to nawet jeśli będzie nas to kosztowało, jak to powiedział jeden z doradców pana Jarosława Kaczyńskiego, niejaki pan Józef Orzeł, nawet jeśli to będzie kosztowało nas zrzucenie rakiet na parę polskich miast, no to i tak nam się to w, w sumie opłaca. No bierze się to, proszę Państwa, z jednego. Ludzie się oswoili z codziennymi relacjami, które docierają do nas z Ukrainy w schematycznej postaci. No tutaj już anegdotyczna niemal się stała sławetna kolumna sześćdziesięciokilometrowa pojazdów bojowych i czołgów ruskich, które się zbliżają do Kijowa. No to niemalże nie ma się z czego, proszę Państwa, śmiać, nie ma czego bagatelizować, ale stało się to niemalże tak zwanym memem, czyli powtarzaną informacją do skutku i po jakimś czasie media się tym znudziły i ktoś zapomniał o kolumnie sześćdziesięciokilometrowej pod Kijowem. No ale politycy i dziennikarze to są takie drapieżne zwierzęta, które za wszelką cenę chcą zostać samcami alfa, czyli każdy chce być na czele, każdy chce, aby jego informacja albo jego teza, jego strategia, jego wykładnia, jego analiza była numerem jeden i było tym, było, była tym, o czym się non-stop dyskutuje. I dlatego pan Orzeł mówi o jakichś historiach związanych z udziałem Polski w, w, w wojnie, czy przystąpieniem Polski do wojny, do konfliktu zbrojnego, jaki się w tej chwili toczy pomiędzy Rosją ciągle radziecką i Ukrainą, bo to jest kwestia pozałatwiania kilku malutkich, proszę Państwa, no nie oszukujmy się, biznesów na lokalnym podwórku politycznym. No pan Orzeł razem z panem Kaczyńskim pokazują się jako marszałkowie, no co najmniej Piłsudski i generałowie Maczek, Haller, którzy nie mają żadnych oporów, mają odwagę i na tle mizernej, przestraszonej opozycji robią kolosalne wrażenie, jak niegdysiejsi bohaterowie Polski. No, to jest jedna rzecz. Panowie dziennikarze, tacy jak pan Janecki, czy pan Zienkiewicz, czy paru innych z, me- i z mediów publicznych, i, i z T V N-u, mówiący o tym, że dzieje się największa tragedia na świecie w tej chwili, na Ukrainie, największa tragedia od czasów drugiej wojny światowej, no oczywiście stosują Coś, co się nazywa hiperbolą, coś, co się nazywa nakręcaniem atmosfery, a ponieważ, tak jak mówię, no, coraz ciężej przykuć ludzką uwagę, no bo ludzie, proszę Państwa, tak są skonstruowani, żeby chociażby się działa nie wiem jaka tragedia. No, jak wiadomo, głód w Afryce mamy od dziesięcioleci, żeby nie powiedzieć od stuleci. I jeśli ludzie słyszą po raz tysięczny, że dzieci w Afryce głodują, no nie robi to na nich większego wrażenia, tak jak nie robi większego wrażenia, a nie robią większego wrażenia informacje z bombardowania w Syrii czy, czy w strefie Gazy, no bo to już są takie tematy, z którymi się wszyscy osłuchali. Dlatego politycy i dziennikarze sięgają po coraz większe emocje, po na coraz wyższym e, górnym C e, grają tą histeryczną, wojenną nutę. I te informacje, proszę Państwa, trzeba przesiewać. To, to nie wystarczy sobie powiedzieć, że media kłamią, że politycy kradną, tylko trzeba mieć świadomość i za każdym razem, jak słyszymy taką informację, która na początku zawsze mrozi krew w żyłach, no bo jeśli się słyszy bezpośrednio z, z kręgów rządzących, że jeden z przedstawicieli tego kręgu mówi wprost o przystąpieniu Polski do wojny, no to człowiek ma prawo się przerazić, tak? No bo nie mówi tego, no nie wiem, jakiś dziennikarz czy reporter z kolorowych pisemek typu Pudelek czy inny Plotek, no tylko mówi to znaczący polityk z kręgu, czy lobbysta z, z, z kręgu władzy. I to, proszę Państwa, działa na wyobraźnię. To powoduje, że ludzie zaczynają się bać, że zaczynają dyskutować na nowo, no i że temat staje się tematem topowym, że mamy wyprzedaż, że mamy pięć w jednym, szóste gratis, pięć złych informacji, a, a szósta gratis. I to się staje towarem najbardziej chodliwym, towarem numer jeden na rynku medialno-politycznym. Proszę Państwa, do tego wszystkiego zawsze i wszędzie trzeba podchodzić z jak największym dystansem i z tą świadomością, o której mówiłem na wstępie. Sama wiedza o tym, jak działają te mechanizmy, no bardzo często w zderzeniu z dużym napięciem emocjonalnym nie wystarcza. No to, proszę Państwa, funkcjonuje mniej więcej tak jak u zawodników, powiedzmy piłki nożnej, gdzie na treningach wyczyniają cuda, ale przychodzi stres, przychodzi podanie w meczu raz albo drugi raz i nogi z waty, kolana miękną i zaczynają popełniać najbardziej trywialne błędy. Tak też to działa, proszę Państwa, w naszym życiu społecznym, w naszym życiu publicznym. Wiemy o tym, kto i jak oszukuje, wiemy, jakich do tego używa mechanizmów, jakich używa narzędzi, ale jak grom z jasnego nieba spada dramatyczna informacja o tym, że Polska zaraz będzie uczestnikiem wojny, że na Polskę będą spadały rakiety, no to miękną nam kolana i jesteśmy się w stanie potknąć o własne, o własne nogi. Dlatego, proszę Państwa, ja nieustannie powtarzam, że przy analizowaniu jakiegokolwiek, jakiegokolwiek zjawiska pierwsze, co trzeba zrobić, to pokonać barierę psychologiczną, czyli nie bać się, nie bać się tego, co się słyszy i nie bać się mówić tego, co się myśli. Nic nie wskazuje, proszę Państwa, na to, aby jakikolwiek redaktor, czy jakikolwiek polityk z PiS, czy też z opozycji chciał rzeczywiście wysłać Polskę i Polaków na wojnę. To jest tylko gadanie, to są tylko ich polityczne i medialne wyprzedaże, to jest tylko i wyłącznie ich rata zero procent. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Czym innym jest sobie paplać, aby ugrać taki czy inny interes, zazwyczaj mało czysty, a czym inny podjąć realną decyzję. Proszę Państwa, ja nie widzę takiego odważnego w tej chwili, który ani wśród polityków, ani tym bardziej wśród dziennikarzy, który by wziął długopis w rękę i podpisał się pod rozkazem idziemy na wojnę. Pod konkretnym dokumentem wziął konkretną odpowiedzialność, no za niebagatelną, niebagatelną decyzję. Także na to wszystko, co się wokół nas dzieje, te wszystkie pomrukiwania, pohukiwania, te wszystkie patriotyczne hasła bojowe i te jakże genialne analizy publicystyczne, inne dziennikarskie produkty i półprodukty polityczne, patrzymy, proszę Państwa, z dużym dystansem, na pełnym spokoju, z wyciszeniem emocji, a zwracaniu uwagę tylko i wyłącznie na fakty. Fakty są, proszę Państwa, takie, że to jest tylko i wyłącznie bełkotliwy przekaz, który jest nastawiony na sprzedaż, a nie na realne decyzje, które, proszę Państwa, w takiej formie na pewno nie zapadną. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.